Witam Was serdecznie na dwunastych Mistrzostwach Polski w koluchstyl. Co prawda nie są to mistrzostwa jak w ostatnim roku, gdzie ponad, startowało gdzie ponad czterystu zawodników w kategoriach młodzieżowców, seniorów i juniorów i dzieci. Dzisiaj mamy tylko siedem kategorii i do siedmiu zawodników. Bez widzów. Taki czas. Miejmy nadzieję, że ten czas bardzo szybko przeminie i będziemy mogli wrócić do normalności. Ja wszystkim zawodnikom życzę udanych, bezkontuzyjnych walk. Życzę wszystkim zwycięstwa, lecz nie wszyscy zwyciężą, ale życzę. Dwunaste Mistrzostwa Polski w koluchstyl uważam za otwarte. Zdzisław Wołos, najaktywniejszy trener roku dwa tysiące dziewiętnastego w polskiej sztuce walki koluchstyl. Werbkowice, Zamość. Sensei posiada czwarty dan. Monika Feliksiak, trener roku dwa tysiące dziewiętnastego polskiej sztuce walki koluchstyl w kategorii dzieci odbierze pan Radukówna. Moniki nie ma, bo do wczoraj jeszcze jechała do nas, ale odbierze koleżanka z klubu, przekaże to Monice i to również. Także gratulacje. Wiecie, kto w ogóle do historii przechodzi yy, koluchstyl? Jak myślicie? Poza mną, poza mną, nie? To, to jest normalne, nie? W Polsce. Kto nie przegrał nigdy żadnej walki, trzykrotnie był mistrzem świata, czterokrotnie mistrzem Europy, była. Była to Magdzia Chruściel. Magdalena Kinga Wojta. Nie Chruściel. Co prawda bez żadnego dorobku jako Wojtal, bez żadnego dorobku sportowego. Dzisiaj pierwszy raz występuje. Jako Chruściel zdobyła wszystko, co możliwe i przeszła tak naprawdę do historii. Nigdy nie przegrała żadnej walki. Ani na Mistrzostwach Polski, ani na Mistrzostwach Świata, ani na Mistrzostwach Europy. Jest to fenomen na skalę światową. Magdalena Wojtal uzyskuje drugi stopień danu. sto lat młodej parze. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, Lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. A kto?
Mamy już dwunaste Mistrzostwa Polski w koluchstylu. No, w trudnym czasie przyszło nam je organizować. Do samego końca nie byliśmy pewni, czy da się to przeprowadzić, ale pomimo tego, że mamy czerwoną strefę, zorganizowaliśmy to tak, żeby mistrzostwa odbyły się w zgodzie z tymi wszystkimi obostrzeniami. Ograniczyliśmy liczbę kategorii wagowych, ograniczyliśmy liczbę zawodników. No niestety nie ma publiczności, nie ma gości zaproszonych, w związku z tym nie ma fety. Ale najważniejsze jest to, że jesteśmy tutaj razem, że ci ludzie, którzy przyjechali do nas, czują ten koluchstyl i, i będą go dalej, dalej sławić, można po tak to powiedzieć. Myśleliśmy, że trzynaste to będą pechowe, tymczasem okazało się, że dwunaste wyszły pechowe, nie z, z przyczyn od nas niezależnych, ale najważniejsze jest to, że ta gwardia trzyma się i że jest tutaj i, i przynajmniej jakiś drobny jubileusz możemy odbyć.
Gotowi? Gotowy? Ukłon przed wejściem. Zająć pozycję. Pozycja na ręce. Ukłon. Atak! Tak, atak. Stop! Za kołem. Atak! Stop, stop, za kołem. Jeden, jeden. Atak! Nie za ubrania. Trzymanie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Nie za ubrania. Osiem, dziewięć, dziesięć. Stop! Trzymania. Runda czerwony, walka czerwony. Dzięki bardzo.
Panie Edwardzie, gratulacje, wygrana z mistrzem świata.
Dziękuję bardzo. Panie Andrzeju, no ja wiem, może nie w tej dyscyplinie mistrz świata akurat, no ja jestem mistrzem świata w koluchstyl W wadze plus sto dziewięć, no ale mimo tego młody chłopak e, też w jakiejś tam dyscyplinie e, M M A, jiu-jitsu, strongman, e, no czuć było siłę, czuć naprawdę było siłę. Jak zwykle musiałem się wysilić, żeby e, wygrać. No już nie będę wspominał, że dobiegam pięćdziesiątki, bo cały czas od kilku lat to mówię. Było ciężko.
Ale najważniejsze liczy się efekt. Efekt jest wspaniały, zwycięstwo i to cieszy.
Jak z... E, powiem tak, no powinienem powiedzieć tak, jak zwykle, jak zawsze będzie, ale tak nie będzie oczywiście. E, spodziewam się, że kiedyś to skończy się, to pasmo moich sukcesów, ale cieszy, oczywiście, jak każde zwycięstwo cieszy.
Dziękuję i gratuluję.
Dzięki jeszcze raz.
Atak. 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 Stop. Stop. Zająć pozycję. Przygotować się do decyzji sędziów. Decyzja sędziów. Runda biały. Przygotować się do drugiej rundy. Błąd. Atak! Atak.
Tak, tak. Trzymanie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, stop! Zająć pozycję. Runda drugi, druga, czerwony. jeden jeden. Przygotować się do rundy trzeciej ostatecznej. On. Atak! Atak, atak. Stop! Poza matą. Zająć pozycję. Zwycięzca rundy trzeciej, zwycięzca pojedynku.
Przed mistrzostwami otrzymała pani piękną nagrodę. W mistrzostwach kolejne walki, kolejne zwycięstwa. Chciałbym, żeby pani powiedziała o tej swojej karierze, karierze oraz o tym pierwszym mistrzostwie Polski pod innym nazwiskiem.
No, co prawda już za mną druga, długa droga. To są dwunaste Mistrzostwa Polski w koluchstyl. Startowałam we wszystkich od samego początku, więc myślę, że tych tytułów jest trochę. Za mną Mistrzostwa Polski, Europy i świata. Wszystkie medale mnie cieszą. Na szczęście <laughs> żadnych zawodów nie przegrałam, więc to podwójne zadowolenie. Dzisiejsze walki, no już pod nowym nazwiskiem, <laughs> na szczęście udana. Więc bardzo się cieszę z, z tego, że jestem dwunasty raz mistrzynią Polski i mam nadzieję, że, że będą kolejne starty, gdzie będę mogła się również realizować.
Gratuluję tego, co za panią. Też mamy nadzieję, że będą kolejne starty i że w nich również pani będzie zwyciężać, tak jak do tej pory.
No ja również mam taką nadzieję, no i trzymajcie za mnie kciuki, żeby tak było. <laughs> Dziękuję bardzo.
Zapraszam do koła. Pozycja. Kół. Atak! Atak, atak. Stop. Kołem. Runda biały. Gotowi? Pozycja. Kło. Atak.
Biały, biały, dziękuję bardzo, podajcie sobie ręce.
W tym roku pierwsze zawody i chyba ostatnie. Mamy taki rok, jak widzimy. Rok temu nie miałem szansy startować w Mistrzostwach Polski, służbowe sprawy. W tym roku pokazałem klasę, że nadal utrzymuję. Szykowaliśmy się na Mistrzostwa Świata, które się nie odbyły ze względu przez choroby i pandemię. Aczkolwiek w tym roku, jak widzimy, trzy walki pod rząd. Na głęboką wodę zostałem rzucony. Udało się wszystkie wygrać i zostałem mistrzem Polski.
Gratuluję i jeszcze chciałbym, żebyś się rodzinnie pochwalił, albowiem już masz trójkę dzieci.
Tak, urodziłem się w marcu, córeczka. Jestem zadowolony, aby tak było.
Wymień jeszcze imiona tych dzieci.
Tymon, Brunon i Gabrysia.
Gratuluję i życzę kolejnych sukcesów również na macie, bo tutaj jest dla kogo walczyć, jest dla kogo pokazywać wspaniałego tatusia.
Tak, dzieci też zaczynam przygotowywać. Myślę, że kiedyś będą godnymi następcami.
Już w tych zawodach, w Mistrzostwach Polski startował syn.
E, tak, mój syn wystartował. Miło mi po prostu, że jeszcze mogliśmy na jednych zawodach po prostu e, i zdobył brązowy medal, z czego się bardzo cieszę. Debiut, e, głównie, głównie trenuje jujitsu, ale, ale tutaj też widziałem, że fajnie sobie radził. Naprawdę przed nim e, kariera.
Ja. O tak. Dobrze, kołem.
Grzegorz Kalina i Piotr Łagowski.
Stop!
Nie wstawaj, Grzegorz, nie wstawaj! Dobrze, łapię za, za nogę, dobrze za nogę! Dobrze, trzymaj!
Gilotyny możesz szukać! O, nie, nie, wracaj, wracaj! Trzymaj się, trzymaj się, nie daj się! Wracaj, wracaj, wracaj!
Nogi w środek, nogi w środek, dobrze!
Dobrze, super!
Lewą nogę dawaj w środek!
Dobra, szukaj, szukaj, cały czas!
Lewą nogę w środek!
Cały czas szukaj, obracaj go, obracaj go, prawo!
Lewą nogę, lewą nogę!
Szukaj, szukaj, szukaj!
Uważaj, nie daj obejść!
Dawaj, dawaj mocno!
Trzymanie raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
Próbuj nogą, lewą nogą jego nogę jeszcze.
Dobrze!
sześć, siedem, osiem, dziewięć, stop!
Zapleć nogę, zapleć nogę! Od środka musisz zapleść.
Zwycięzca rundy drugiej. Przygotować się do rundy trzeciej. Walką. Atak!
Nisko, nisko, wbij jego głowę do góry!
Czekaj nogami.
Nie rób! Bark lewy trochę w tył i wbij jego głowę do góry!
Nie daj się wypchnąć.
Nie daj się niżej go! Dobrze, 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 dobrze!
Dobrze, obejdź, obejdź, obejdź.
Trzymanie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Stop, nie ma trzymania.
Zapleciona noga.
Tak, atak.
Duś, duś mocno, Grzegorz. Mocniej, Grzegorz. Duś, duś.
Tak.
Trzymaj i duś. Nóg nie puszczaj, nie puszczaj nogi i duś na maksa. Na maksa duś.
Atak.
Dobrze, dobrze, dobrze. Nie dać przejść.
Dawaj, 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 mocno!
Trzymanie raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
Dawaj siłę! Dawaj siłę, dawaj, dawaj!
Dawaj, wypchnij go!
sześć, siedem, osiem, dziewięć, stop!
Dawaj na maksa!
Zająć pozycję do wskazania zwycięzcy walki.
Panie prezydencie, koluchstyl przygotowany na wszystko, nawet na pandemię, jak widzimy.
Tak, dobrze wyszkoleni zawodnicy w koluchstyl poradzą sobie nawet z koronawirusem. No, jest to najbezpieczniejsza dyscyplina. Jak widzimy, jest nawet zabezpieczona przed koronawirusem, a tak naprawdę chciałem, chcieliśmy właśnie pokazać właśnie tą taką walką, jedną tą walką, gdzie zawodnicy są ubrani w kombinezony, do jakiego absurdu dążymy, do czego my dochodzimy. Ale po pierwsze, jest to niewygodne. Po drugie, maseczki na twarzy, które no, zabierają nam ten, który jest najbardziej nam tutaj w tym momencie potrzebny. One powodują więcej problemów zdrowotnych niż coś pozytywnego wnoszą tutaj. W zdrowym ciele zdrowy duch. Mens sana in corpore sano. Tak naprawdę to jest też nawiązanie do tego, że nie powinniśmy dzisiaj zamykać sal sportowych, nie powinniśmy zamykać siłowni, klubów fitness. To wszystko powinno być otwarte. Społeczeństwo owszem, jeżeli jest taka potrzeba, jest ktoś zagrożony, niech izoluje się, niech nie przychodzi na jakieś tam imprezy, niech, niech, niech nie uczestniczy w tych imprezach masowych. Ludzie zagubili się, ludzie pogubili się w tym wszystkim. Panuje ogromna pandemia strachu. Trzeba się dobrze odżywiać. Witamina K dwa z D trzy, duże ilości witaminy C, cynk, omega, dużo ryb powinniśmy jeść. Dobre odżywianie przede wszystkim, bardzo dobre odżywianie. No i nie oglądamy telewizji, nie dajemy się zastraszyć. Robimy swoje, wykonujemy to, co mieliśmy, założyliśmy. Idziemy do pracy, pracujemy, nie zwracamy na nic uwagi. Im dłużej to wszystko będzie trwało, im dłużej będzie zamk- będziemy zamykać i trzymać ludzi w takim odosobnieniu, wzmoże się w nich negatywna energia, która naprawdę wybuchnie, wybuchnie, ale wybuchnie w taki sposób, że ucierpią na tym niewinni. Tego się boję jako Polak, jako patriota. Tego naprawdę bardzo się boję.
Panie prezydencie, pana ocena dwunastych Mistrzostw Polski.
Co prawda mało zawodników, ale bili się tutaj najlepsi, najmocniejsi zawodnicy. Ja już mam taki pogląd, jak w następnym roku odbędą się Mistrzostwa Świata. Miejmy nadzieję, że one się odbędą w Ulan Bator. Jest już grupa tych ludzi wyłoniona, także potwierdzili to, że są najmocniejsi przede wszystkim zawodnicy kadry, którzy tutaj no, wiedli prym w tych kategoriach. Też takim troszkę, można powiedzieć, zaskoczeniem w ciężkiej wadze był Piotrek Sadowski, mistrz strongmanów w kategorii sto pięć kilogramów, to jest mistrz świata, który tutaj właśnie w finale przegrał tylko z Edwardem Koluchem. To jest taka właśnie, można powiedzieć, niespodzianka. Reszta zawodników bez zmian. Drużynowo po raz dwunasty z kolei zwyciężył mój klub Sumo Koluch Białystok. Drugie miejsce Terminator Wysokie i trzecie miejsce Sorga Zamość. Bardzo ważna rzecz, którą ja zawsze mówię po zawodach, to jest to, że jest to dyscyplina bezkontuzyjna. Nasz doktor tak naprawdę dzisiaj nie miał nic do roboty, jak, jak zazwyczaj. Nie było żadnego obtarcia, żadnej interwencji nie było. Świadczy to o tym, że jesteśmy, należymy do najbezpieczniejszej dyscypliny świata wśród sportów walki. Jest to lajtowa, no tak naprawdę jest to lajtowa, stworzona przeze mnie dyscyplina po to, żeby ludzie mogli w takim właśnie bezkontuzyjnie, mogli spokojnie sobie wyjść. Jeżeli ktoś potrzebuje więcej adrenaliny, są inne sporty, w których może się realizować. Ten sport jest przede wszystkim stworzony dla dzieci, musi być bezpieczny. To jest początek do wszystkich sportów. Już dzisiaj fachowcy, eksperci w dziedzinach sztuk walki uznali, że koluchstyl jest to wyjściowa dyscyplina do każdego jednego sportu. Tutaj powinno się zaczynać i dopiero później realizować się w tych sportach bardziej agresywnych, tych sportach bardziej kontuzyjnych.
I gratuluję tego, że to właśnie pan stworzył ten styl, on się rozwija i ma swoją przyszłość.
Tak, ma swoją przyszłość, tylko w dzisiejszej dobie naprawdę tak wszystko jest zatrzymane. Chociaż my jeszcze w tym roku y, mamy turniej w Werbkowicach, tam turniej będzie młodzieży i turniej jeszcze dzieci będzie y, w Warszawie. Y, Teraz właśnie informację dostałem, że w Azji odbywać się będzie turniej w Dżakarcie. Y, Ale większość krajów tak naprawdę czeka, czeka na to, że powiemy, że ruszamy. Dzwonią do mnie i mówią, panie prezydencie, proszę mi powiedzieć, czy my już możemy ruszyć? Ja mówię, nie, no przecież to nie ja decyduję, ja nie mogę decydować za wasz kraj, mówię. To u nas, mówię, inspektor sanitarny mówi o takich sprawach, minister, mówię, zdrowia o czymś takim decyduje, ja nie mogę. Oni myślą, że ja mogę w ten sposób powiedzieć, słuchajcie, ruszamy. Nie. Międzynarodowe ym, imprezy zawieszone zostały przeze mnie do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Również olimpiada została, największa impreza na świecie została zawieszona do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Także idę za przykładem dużych organizacji.